Hej, hej, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecraft, jest to już drugi odcinek z tej serii. No i dzisiaj oczywiście skończymy sobie magazyn. No i zobaczymy, czy jeszcze coś zrobimy, zobaczymy, ile się zejdzie. Ja już sobie materiały przygotowałem, a więc możemy w sumie już od razu działać. I jestem dzisiaj z moim secikiem nareszcie, już mi oddał kolega nederytowy. Dobra, no to idziemy tutaj i sobie ogarniemy ten magazyn, bo się bardzo przyda. Ale dobra, czyli sobie tak pyk, pyk. Już zwaliłem na sam początek oczywiście. Dobra, to pyk, pyk, pyk. Dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra, teraz tutaj. Pyk. Tu, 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 dobra. I tak by się zrobiło ze schodków, myślę. Czekajcie, tędy wbijemy. Tu dodałem z kolegą takie jeziorko i tam taki wodospad płynie. Zobaczcie. O, teraz tam je widać. Jeszcze taki port zrobiłem. To albo w tym, albo w następnym odcinku wam tam pokażę. Dobra, to bym zrobił teraz no takie drewniane chyba schodki, ze schodków takich drewnianych. Taki ten, czekajcie. Pyk, o, jest pyk, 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 pyk i pyk i pyk, dobra. Teraz tu trzeba. Dobra. O Boże, jak mnie one wkurzają ostatnio. Ja tu bym ogarnął. No. Czemu ich się nie da? Tu. Dobra. O, jest teraz trzeba na górę wejść, oczywiście. Dobra, ała, no. Nie wytrzymam. Czekajcie, bo mnie one tak wkurzają. Wejdę na chwilę na Creative'a i je rozwalę, bo one mnie tu już od początku. One tutaj latają tak w nieskończoność ogólnie. Czekajcie, ja go rozwalę, bo mnie tak wkurza ostatnio. Dobra, i ciebie jeszcze. Dwóch, właśnie takich dwóch tu lata ostatnio. Dobra, jest. I z powrotem na survival. Dobra. To trzeba tutaj teraz zrobić. To poczekajcie, a jeszcze tu właśnie. Dobra. Pyk, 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 oby wystarczyło tego drewna. Będzie źle, jak nie wystarczy.
Aha. Teraz tu. O kurde, nie, chyba wystarczy. O Jezu. Pyk, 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 pyk. Jak zawsze. Pyk, pyk, pyk. Dobra, no wystarczyło w sumie, tylko tak trochę, no dobra, może być. Dobrze. Co ja tu mam w inwentory, czekajcie. Zobaczymy. Możemy z bruku zrobić ziemię. Ale nie mam żadnych osób pochodnie. Czekajcie, na chwilę ogarniemy pochodnie tutaj. Czy nie na chwilę, tylko już ogarniemy. Może o, tak będzie lepiej. O, dobra. Pyk, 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 pyk. Pyk i pyk. Dobra. Zastanawiam się, czy jakieś drewno jeszcze mam w skrzyniach, bo tak ostatnio dużo tego nie było. Bo jeszcze muszę drzwi zrobić i skrzynię. Czekajcie, idę sprawdzić, jak tam wygląda sytuacja. O, dobra, uratowany jestem. Czekajcie, to trzeba coś tutaj dać w zamian. Dobra, dam mapę na razie. Czekajcie, o Boże. Dobra, o tak. A w sumie dobra, to czekajcie, teraz z tego skraftujemy. Czekajcie, skrzynie były tak, dobra, czyli no tak trochę trzeba. I drzwi zaraz jeszcze ogarnę. Czyli tak, no powiedzmy, że wystarczy, mam nadzieję. No w sumie to nie, ale jeszcze na drzwi chcę, żeby wystarczyło mi. Czekajcie, drzwi zrobimy. Dobra. Może jakieś miałem w sumie, ale dobra, trudno. Dobra, jest. Dobra, to to odłożymy. Co ja zrobiłem? <clears throat> Zamienimy to z tą mapą znowu. Czekajcie, skrzynię mam.
Dobra, to jest i drzwi jeszcze. O, dobra, a to niech tu będzie na razie. Nie potrzebuję tego, przez przypadek się zrobiło i... O, ten. Dobra, no to teraz skrzynię. Pyk, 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 pyk. No i tak by było najlepiej w sumie. I jeszcze taką małą, czy tu? Dobra, tak jest git. I no, i jeszcze jak coś to zrobimy trochę większe to i możliwe, że nawet basement, ale to jak będzie tego miliony potrzebne, to wtedy zrobię tam, wykopię i będą kategorie różne i to będzie takie fajne. Czekajcie, można już tak w sumie. Czy ja mam drabinki? Nie. Czekajcie. Czekajcie, czy tam gdzieś są drabinki jakieś. Tu były? Jedna. No z jednej to nie ten. Nic nie zrobię. Dwie. <laughs> Boże. Dwie. No i bym musiał wtedy... Co bym miał dwie? Dwie. Jeszcze tu mogę sprawdzić. Nie, dobra, bo nie chcę teraz już robić. Dobra, to tam postawię, żeby już były i na następny raz już. To czekajcie, gdzie mamy tutaj? A, jeszcze drzwi ogarniemy zaraz. Tu tak. No i tu się to rozkopię. Tylko już w tym odcinku raczej tego nie zrobię. Nawet nie wiem, czy w ogóle w odcinku, bo nie wiem, czy z kolegą tego po prostu nie zrobię, ale ogólnie po prostu wam pokażę efekt, bo strasznie może to trochę potrwać, bo strasznie długo, bo zanim ja drewno ogarnę, to ten, o nie, o, jest dobra. To będzie trapdoor pewnie jakiś. No i no, jeszcze tylko te drzwi damy, żeby było. Pyk. I można jeszcze tu dać pochodnie. Tu może? O tak, będzie git chyba. No i ogólnie tak na razie wyszedł nam magazyn. No może jednak nie wyszedł, czekajcie. A, <laughs> to nie wyszedł jednak. O matko, czy tam jest teraz drewno i to akacjowe jeszcze w dodatku. Uff, drewno akacjowe, drewno akacjowe.
Czy... O! Czekajcie, wziąłem to? Wziąłem. Dobra, no to ogarniemy sobie na szybko. No, tyle przyda się. Na razie, bo nie chcę teraz też... O matko, czekajcie zaraz. Na chwilę kość wyrzucę. Dobra. Teraz gdzie to drewno? Tu jest, tu, to. A tu robię takie ogólnie wejście i mam pomysł, żeby zrobić, że wokół całej bazy będzie lawa. Może nie po stronie wioski, ale tutaj tak, bo tutaj creepery zauważyłem, że wybuchają bardzo często. I to się robi wkurzające. O, dobra. Teraz jest w miarę git, według mnie magazyn. No, powiedzmy, że nieskończony jeszcze, ale no, ogólnie jest. Tu będzie ta ścieżka jakaś. Można tak sobie zrobić. I no. Czekajcie. O, dobra, dotąd chyba będzie git na razie. No dobra, no to według mnie... A tu by się przydało coś postawić jeszcze pod to. Cobblestone. Gdzie są te drzwi? O, tu. Na chwilę tu damy. O, dobra, są drzwi. No i jest ładnie magazyn. Jeszcze dodamy tu tabliczki. Będą tabliczki, znaczy to już bardziej tu, a tutaj będą ogólnie takie skrzynie po prostu. A tam w piwnicy będą kategorie tego. No, a tutaj będzie to takie wejście, takie i mur taki tutaj będzie, żeby nie dało się wejść tak łatwo. No i to chyba będzie wszystko na ten odcinek. Wszystko ostatnio wam pokazałem. Jak nie widzieliście może, to możecie sobie zobaczyć odcinek. Był no, ostatni odcinek. Ten, nie ten, tylko jeszcze po tym. No dobra, no to będę kończył ten odcinek, bo trochę już trwa. A więc w sumie no to dzięki za oglądanie, no i mam nadzieję, że widzę was w kolejnym odcinku. Siema!